Ale odgłosy, kurwa, twoich murzynów jebanych.
Ale żeś w ty w chujowy dom postawiłeś w chujowej miejscowości, obcinałem sobie konar wczoraj.
Dobra tam, kurwa, słychać twoich murzynów aż tutaj.
A to, że byłem najebany z, z murzynami moimi z Afryki, to nie moja wina. Po prostu, że żeś ty kurwa się wprowadził na moją posesję, śmieciu.
No tak, tak, chuju pierdolony.
Spierdalaj. Dobra, gdzie ty tu postawić? Patrz, jak jestem dobroczyńcy.
Ta, ta, chuj ci, kurwa, dobroczyńca.
Przynajmniej pozwalam ci spać w moim domu. Spokojnie, zapłacisz sto dziesięć procent za podatek dzisiejszego dnia.
A ty co, kurwa, jakiegoś wierszyka się nauczyłeś recytować? Patrz teraz, kurwa, to.
Nie, dobra.
Wynieśmy tę komodę, tam gdzie twoja matka leży.
Uff, kurwa jego mać.
Kurwa, jaki debil. No nawet tego nie umiesz zrobić, cieciu pierdolony.
Spierdalaj. Twoje stare nie miał wyjąć na czas.
A, a kurwa, twoja matka nie miała się zabezpieczyć na czas.
A ty jesteś kurwa, kurwa, kurwa.
No i kurwa, ja pierdolę, jaki ty jesteś debil.
Ty kurwa chyba nigdy samochodu nie prowadziłeś. W sumie ci, ci zajebali prawo jazdy.
A ty za swoim śmietniku.
Dobra, spierdalaj z rolą zjem.
No kurwa, rollo z kosza na śmieci.
Dobra, poczekaj, wymierzę sobie.
Pycha.
Patrz, to ma więcej I Q niż twój ojcomatka. Dobra, przemieblowanie.
Dobra, dobra. Chuj ci w przemeblowanie, kurwa.
Spierdalaj. Dobra, tutaj to robimy.
Weźmiemy to tu, to tu, to tu, to tu, to tu, sru, to tu, Mike, tak, dokładnie.
Srutututu, majtki zdraty, kurwa jego mać. Mm.
I mówiłem ci, że zajebałem ci auto?
Ale to i tak jest większy porządek niż w życiu twojej matki.
Nie, no to... Dobra, to...
I patrz, i kurwa znowu jedno łóżko jest przewrócone.
Nie, czy, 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 zbadam problem. Nie. E, tak, e, nie, e, tak.
Dobra, ja sobie idę na strych. Może są, jest tutaj jakaś wódka?
A może nie? A może tak, a może nie.
Czy jakieś sprężyny?
O, ho, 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 ale debil, kurwa.
Ojej! Ojej!
Ja pierdolę.
Kurwa, zapomniałem, że jednak te sprężyny są przydatne. No ale dobra, trzymaj.
Dobra, ty jesteś, kurwa, przydatny, jak jesteś najebany. Tak to ty jesteś, kurwa, chuj, a nie sąsiad.
Tak?
No tak, no dokładnie tak.
A to gdy, gdyby rząd zobaczył, jakie dzieci to się teraz rodzą, to by kurwa nie daliby pięćset plus, tylko by kurwa kazali ciebie zabić.
No tak, tak. Mów se, mów se, kurwa.
Za pięćset kurwa złotych. Śmieciu.
Chuj se, wstać se chuja do sąsied, do kontaktu sąsiedzi.
Gdyby nie ty, to pewnie I Q świata by wzrosło przynajmniej o sto procent.
Tak, gdyby nie ty, to kurwa ludność by rozkwitała, a nie jest nasz, tylko dwójka na całym świecie.
Dobra. dziesięć razy zero i tak daje zero, czyli twoje I Q. O kurwa!
O, no właśnie widzę, kurwa, jak I Q.
Dobra, poczekaj.
Jebany pedały, kurwa.
O, o, poczekaj, bo ja się wcisnę, ja się wcisnę.
A, kurwa. A, wciśniesz się, w twoją matkę się wciśnie.
O, dobra, jest okej.
Ej, wcisnaj się w twoją matkę.
No, no i dobra, to, to poczekaj. Oj, ja pierdolę.
Oj, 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 jak mi przykro, sąsiedzie.
Się poczułem jak czerwony z Angry Birdsów.
Hmm. Hmm.
Dobra, poczekaj, spierdalaj z tymi sprężynami.
Hmm. Pomyślmy, co by tu zrobić. E, zróbmy...
No i ja zamontuję, kurwa, inny stacjonar.
E, ta, ta, kurwa.
Patrz, jedna sprężyna, tutaj na mój berecik. Ja się idę spać, dobranoc.
Twój berecik mówi, że a, chuj ci w dupę. E, poczekaj, no i chuj poszedł spać.
Co jest?
E, chuj, chuj jest.
Kurwa, stary, nawet mi nie dasz pójść spać, stary, byłem zmęczony po prostu.
No nie, nie.
I patrz, i to sprzątnę.
I, i co?
Dobra, i chodź, ty tutaj będziesz spał na podłodze.
Hmm?
No nie no, żartowałem, se prycie połóż.
Ta? Chuj ci w dupę. No i teraz ja idę spać.
Dobra, to ja sobie pójdę spać.
O! Moja czaszka bez mózgu, kurwa, ucierpiała, idioto.
Co? No masz plasteliny, śmieciu.
Ty masz, kurwa, plastelinę, ja mam czaszkę z kością.
Poczekaj, mam pomysł. Masz tutaj, wsadź sobie w dupę.
Okej. O, a, a, ale mam dużego chuja, pa.
Patrz.
Widzisz, możesz mi notę zrobić.
Dobra, trzymaj i po prostu jak będziesz chciał spać, to po prostu sobie odbijesz.
O, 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 o! A mi berecik skacze. Ja pierdolę, jakie to podniecające, fajne.
Skacze bardziej niż twoja ojcomatka. W sumie to chyba nie.
Dobra, spierdalaj.
Poczekaj, bo patrz, jak to będzie...
No, co, nad czym myślisz?
Weź to do góry, ja sobie idę spać. Spadaj.
A, no chyba cię pojebało w tym momencie, no ja pierdolę. Jebany kurwa, te wstawaj, idioto!
Co jest?
Ja chcę spać.
Spierdalaj. Jestem na kacu.
Moje łóżko, spierdalaj. Mój dom, moje łóżko, spierdalaj.
Hmm. A dobra, spierdalaj. <laughs> Ja jestem śpiący dzisiaj.
Nie no kurwa, pierdol się.
Spałem tylko godzinę, a wypiłem wczoraj litr całego.
Wyjebę ci to na ryj i zobaczymy, kurwa. Dobra tam. List to ty kurwa. Oj chuj, nie ma sąsiada, kurwa. Pa, czary mary, jestem Houdini, kurwa, nie ma sąsiada. Nie mogę iść spać teraz. O, kurwa. Trup się budzi. O Jezu, co to kurwa, roz... Patryk Rozgwiazda, ja pierdolę. Ze SpongeBoba chyba się urwał. A, bo ja tam sąsiada spakowałem, no tak. Zapomniałem, chyba zdechł już, jak mi przykro. O nie. Dobra, teraz gdzie ciało wepchać? Eee, pomyślmy, pomyślmy. Dobra, zobaczmy jak z nim jest w ogóle. Muszę go wyjąć i rozpuszczę w kwasie fluorowodorowym. To brzmi jak plan. I spuszczę go w kiblu, bo na to zasługuje, chuj pierdolony. A teraz, nie wiem, może... Odwiedzę jego matkę, mam świetny pomysł, kurwa. O, tym kastrowałem jego ojca, to mu wykastruję łapę też, bo czemu nie? O!
O! Kurwa, jak fatalny sen. A ja tak bym ruchał jego ojcomatkę. Gdzie jest żółty? Śmieć, głupi. Gdzie on jest? Chyba umarł. To ja idę mu przeruchać matkę.
O, łaj, kurwa.
Nie umarł matka. O, jest tutaj pod spodem, kurwa, jakiś pająk.
O, chuj pierdolony.
O.
Kurwa, jednak żyjesz.
Spierdalaj. Fuck you, kurwa, bitches. Patrz. Po prostu nie będziesz dzisiaj spał, rozmyśliłem się.
Dobra, pierdol się. Eee. <laughs> To chyba ci pojebało w tym momencie.
Nie no, spierdalaj z tym łóżkiem. Patrz, o!
Dobra, patrz.
Łóżko na łóżku, ja zaklepuję, ja zaklepuję górę.
<laughs> I teraz to jest moje łóżko, a nie twoje. Nie, tak o, widzisz, to pierwszy ten lepszy, fuck off. Eee, I kurwa, mieść.
Jak mam się tutaj, kurwa, zmieścić, jak ja ważę sto trzydzieści kilo?
Jak się popieści, to się wszystko zmieści.
Spierdalaj.
Kurwa, jebany chuj, no. No kurwa mać.
Daj mi się najpierw zmieścić. Hmm. Poczekaj, ja sobie wejdę na górę.
Ale w sumie się... Kurwa, nie, spierdalaj.
Ty jesteś chudszy.
Pojebało cię chyba. Eee, fuck off.
Spierdalaj. To i tak masz szczęście.
O!
Dobra, to...
Butelkę po, wczoraj, po wczorajszym piwku. Będzie dobrze.
Dobra, to tutaj książki będziesz mógł sobie poczytać.
Ty będziesz temu kurwa w dupę wsadzić te książki, o.
A nie będziesz mógł dzisiaj.
No i pięknie.
Kurwa, chuja mi obrobić.
I kurwa idź spać.
No. Idź se na górę.
I raz, i dwa, i trzy, i pa.
Ale ty masz piękną dupę.
Kurwa, nie umiem się podciągać, sąsiad.
Chętnie bym ją ruchał.
Moje plastelinowe mięśnie są za słabe.
A, wczoraj ją ruchałem.
Dobra. To poczekaj, wezmę mu drabinę.
O, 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 zestrałem się. Pff, o, kurwa, ale rozwolnienie.
Patrz sąsiad, jaką kurwa drabinę z O S P od...
O, łaj, co ty żeś? Ja pierdolę. Sąsiad.
objebałem.
Są, ła, ła, bo uspokój się, idioto, cepie pieprzony. Mogłeś wczoraj nie chlać tyle. Debilu, jebany, kurwa.
No no co kurwa, tyle przyniosłem, żeby wyjebać przez okno?
No. Nie udawaj, że się spociłeś, kurwa. Nie udawaj, że się spociłeś, cepie.
No dobra, spierdalaj.
Patrz. Ja mam lepszy pomysł, chuju. Zobacz. Kurwa, zrobimy z tej komody, o, takie zajebiste coś, że kurwa...
Kurde, poczekaj. A se wezmę. Wiesz co, straciłem wiarę w swoje życie.
A ja straciłem wiarę w ciebie.
Idę się powiesić.
No i zajebiście, w końcu. W końcu, kurwa.
Dziękuję. <laughs> Poczekaj, daj mi się powiesić.
Chodź w dupę, kurwa. Pa, zrobimy Tarzana, kurwa. Indianie mnie wychowali.
Sąsiad, ja się miałem powiesić.
To jest okrzyk, okrzyk dla mojego plemienia rodnego.
Dobra, lej się. Dawaj. <laughs> Nie mogę na to patrzeć. Sąsiad.
O kurwa, chyba, chyba się pod stół zakopałem. O kurwa, ja sąsiad, to jednak nie dla mnie. Tarzan to jest kurwa Tarzan, a ja to jestem tylko taki żółty cwer spod, spod osiedla. A poza tym ja się sam powiesić, więc kurwa. I zrobiłem, zepsułem ci misję samobójczą.
Sąsiad, ja pierdolę.
Aż mógłby być ten świat szczęśliwszy.
Ciebie to by nawet spod mostu by wyjebali.
Dobra, chuj ci w dupę, kurwa. Ja pierdolę, idiota pierdolony.
A ja już miałem sobie skrócić dzisiaj życie.
No i chuj ci, zabiję cię.
Dobra, <laughs> spierdalaj. Jutro cię zabiję, najpierw muszę wytrzeźwieć.
A ja cię zabiję we śnie. I będzie misja samobójcza.